Wyobraźmy sobie Europę tuż po tej, no, prawdziwej burzy, wojnach napoleońskich. Wszystko poprzewracane, granice jak klocki, starzy władcy potracili trony, chaos. Ktoś musi wreszcie zrobić porządek, prawda?
Dokładnie.
I właśnie tym wielkim sprzątaniem po Napoleonie zajmiemy się dzisiaj. Przyjrzymy się Kongresowi Wiedeńskiemu i temu, co było potem, jak próbowano na nowo poukładać Europę.
To jest absolutnie kluczowy moment w historii Europy. Te decyzje z Wiednia z 1815 roku, one ukształtowały, no wiesz, polityczną mapę i zasady gry na niemal 100 lat.
100 lat.
Tak, miały gigantyczny wpływ na przyszłość wielu narodów, w tym oczywiście Polaków. Naszym zadaniem jest zrozumieć nie tylko co postanowiono, ale przede wszystkim dlaczego i kto za tym stał, jakie były ich motywacje, ich cele.
Dobrze, to zacznijmy od samego Kongresu Wiedeńskiego. Kto właściwie tam przyjechał do Wiednia jesienią 1814? Bo chyba nie tylko ci, co wygrali z Napoleonem.
Formalnie to zjechali przedstawiciele prawie wszystkich państw Europy, no, tych liczących się. Ale oczywiście karty rozdawali zwycięzcy, tak zwana Wielka Czwórka.
Czyli kto dokładnie?
Rosja z carem Aleksandrem I na czele, Prusy z królem Fryderykiem Wilhelmem III, Austria jako gospodarz cesarz Franciszek I i jego słynny kanclerz Metternich.
Ach, Metternich, to on był tym głównym strategiem, tak?
Można powiedzieć, że był jedną z kluczowych postaci, takim mózgiem operacji od strony austriackiej, bardzo wpływowym. No i oczywiście Wielka Brytania, reprezentowana najpierw przez Castlereagh, a potem Wellingtona.
A Francja? Pokonana Francja?
Co ciekawe, tak, zaproszono też pokonaną Francję. Reprezentował ją niezwykle sprawny dyplomata Charles Talleyrand. I on potrafił świetnie, wiesz, wykorzystać spory między zwycięzcami dla dobra Francji.
Niezły gracz. Czyli mamy tych głównych rozgrywających. Ale jaki był ich, powiedzmy, nadrzędny cel? Bo samo ustalenie granic to jedno, ale czuję, że chodziło o coś więcej, jakąś głębszą ideę za tym sprzątaniem.
Zdecydowanie. Najważniejsze było stworzenie systemu, który zapewni Europie trwały pokój i stabilność. Po dekadach wojen i rewolucyjnego wrzenia, no wszyscy mieli dość.
Rozumiem, chcieli spokoju.
Tak, ale chodziło też o zabezpieczenie kontynentu przed dwoma głównymi zagrożeniami. Po pierwsze, przed kolejną próbą dominacji ze strony jednego mocarstwa, jak Francja za Napoleona.
A po drugie, dokładnie, przed rozprzestrzenianiem się idei rewolucyjnych, liberalizmu, dążeń do zmiany ustroju, praw obywatelskich, tych idei, które podważały władzę monarchów.
Rewolucją.
Ten strach przed rewolucją był wszechobecny wśród elit.
Czyli bezpieczeństwo i spokój, ale głównie dla tych starych elit. Jakie konkretne zasady miały to zagwarantować? Słyszałam o trzech takich głównych filarach tego nowego porządku.
Tak, można wyróżnić trzy kluczowe zasady, którymi starano się kierować, chociaż, powiedzmy sobie szczerze, nie zawsze konsekwentnie. Pierwsza to restauracja.
Restauracja. Jak odnawianie mebli?
<laughs> Trochę tak. W założeniu chodziło o przywrócenie na trony tych dynastii, które zostały obalone w czasie rewolucji francuskiej i wojen napoleońskich. Taki symboliczny powrót do stanu sprzed tej wielkiej zawieruchy.
Ale czy to było w ogóle realistyczne? Przecież świat się zmienił, ludzie poznali inne idee. Czy można było tak po prostu odwołać rewolucję, jakby wcisnąć dżina z powrotem do butelki?
To jest świetne pytanie. Oczywiście pełny powrót do przeszłości był niemożliwy. I nie wszędzie go przeprowadzono. Wiele zmian wprowadzonych przez Napoleona, na przykład kodeks cywilny, okazało się trwałych. Ale sama idea, tak, symboliczna i ideologiczna, przywrócenie prawowitych władców, jak Bourbonów we Francji, Hiszpanii czy Królestwie Neapolu, miało pokazać, że rewolucyjny porządek był tylko, powiedzmy, chwilową anomalią, błędem historii.
Symboliczna. Okej, rozumiem. A druga zasada? Wspomniałeś o tych prawowitych władcach.
To zasada legitymizmu. Ona głosiła, że władza monarchów nie pochodzi z nadania ludu czy parlamentu, ale ma swoje źródło w historii, w tradycji, a często powoływano się wręcz na pochodzenie od Boga.
Władza z Bożej łaski.
Dokładnie. Tylko władcy z tych historycznych dynastii mieli pełne prawo do rządzenia. To było bezpośrednie uderzenie w rewolucyjną koncepcję suwerenności narodu. W tę ideę, że to naród jest źródłem władzy i ma prawo decydować o swoim losie, o swoim ustroju.
Władza od Boga. W XIX wieku. No, musiało to budzić sprzeciw w tych, którzy wierzyli w ideę oświecenia i rewolucji. No dobrze, a trzecia zasada? Mówiłeś o zapobieganiu dominacji jednego państwa?
Tak, to zasada równowagi sił. Po angielsku często mówi się balance of power. To był bardzo pragmatyczny element tej układanki. Chodziło o takie ukształtowanie granic i potęgi poszczególnych mocarstw, żeby żadne z nich, ani Francja, ani Rosja, ani nikt inny, nie było w stanie zdominować reszty kontynentu.
Brzmi logicznie. Ale z drugiej strony trochę jak przepis na ciągłą rywalizację i, no wiesz, wzajemną podejrzliwość.
Jak oni chcieli w praktyce utrzymać tą równowagę? Czy to nie groziło ciągłymi targami i zakulisowymi grami?
Oczywiście, że tak. To był system oparty na ciągłym monitorowaniu sytuacji, na dyplomacji, na tworzeniu sojuszy i kontrsojuszy. Mocarstwa miały się wzajemnie szachować, że tak powiem.
Trochę jak w grze planszowej.
Trochę tak. Pilnujesz, żeby żaden z przeciwników nie zdobył zbyt dużej przewagi. Celem nie była jakaś wielka przyjaźń między narodami, tylko stabilność oparta na wzajemnej kontroli. I faktycznie, trzeba przyznać, przez kilkadziesiąt lat udawało się unikać wojny na skalę napoleońskiej, chociaż napięć oczywiście nie brakowało.
Mówi się też, że Kongres Wiedeński to nie były tylko takie poważne narady za zamkniętymi drzwiami. Podobno Wiedeń w tym czasie stał się stolicą balów i rozrywki. Kongres tańczy, tak się mówiło.
Absolutnie. Jest słynne powiedzenie księcia de Ligne: kongres nie posuwa się naprzód, on tańczy. Wiedeń gościł tysiące dyplomatów, arystokratów, artystów. Odbywały się niezliczone bale, przyjęcia, polowania, koncerty.
Ale to nie była tylko fasada, rozumiem.
Nie, nie. Właśnie w kuluarach tych spotkań towarzyskich, podczas nieformalnych rozmów, często załatwiano najtrudniejsze sprawy, budowano relacje, sondowano stanowiska. Dyplomacja toczyła się równie intensywnie na parkiecie, co przy stole obrad.
Fascynujące. Ale wróćmy do konkretów. Jakie najważniejsze decyzje zapadły, jeśli chodzi o mapę Europy? Może spójrzmy na tę mapę na stronie 18 w naszych materiałach. Co tam widzimy?
Tak. Mapa dobrze pokazuje skalę zmian. Po pierwsze, Francja. Została cofnięta do granic z 1792 roku, czyli przed tych wielkich podbojów rewolucyjnych.
Czyli straciła zdobycia.
Tak. Dodatkowo otoczono ją kordonem wzmocnionych państw buforowych, takich, które miały ją hamować w przyszłości.
Jakich na przykład?
No, na północy utworzono Królestwo Zjednoczonych Niderlandów. To było połączenie Holandii z dzisiejszą Belgią i Luksemburgiem. Miało być taką silną barierą. Na południowym wschodzie wzmocniono Królestwo Sardynii, czyli Piemont, dodając mu terytorium bogatej byłej Republiki Genui.
A Niemcy? Coś się zmieniło w Niemczech?
Kluczowe było wzmocnienie Prus. Otrzymały one bardzo bogatą i strategicznie ważną Nadrenię i Westfalię.
Nadrenia dla Prus. To ciekawe.
Bardzo ważne, to stawiało Prusy jako takiego strażnika na zachodniej granicy Niemiec, bezpośrednio przy Francji. To posunięcie miało kolosalne znaczenie dla przyszłości Niemiec i całej Europy.
Czyli Francja skrócona i otoczona.
A kto najbardziej zyskał na tym nowym rozdaniu?
Zdecydowanie beneficjentami były mocarstwa zwycięskiej koalicji. Prusy, oprócz Nadrenii, dostały też prawie połowę bogatej Saksonii. To była kara dla Saksonii za sojusz z Napoleonem, Pomorze Szwedzkie i Wielkie Księstwo Poznańskie.
A Austria, gospodarz kongresu?
Austria odzyskała utracone terytoria jak Tyrol i Salzburg, ale przede wszystkim uzyskała dominującą pozycję we Włoszech. Dostała bogatą Lombardię i Wenecję oraz miała duże wpływy w innych państwewkach Półwyspu Apenińskiego.
A Rosja? Car Aleksander był przecież bardzo aktywny.
Rosja potwierdziła swoje wcześniejsze zdobycze: Finlandię kosztem Szwecji i Besarabię kosztem Turcji, a co najważniejsze dla nas.
No właśnie, sprawa polska. Jak potraktowano ziemię Księstwa Warszawskiego, które przecież było sojusznikiem Napoleona?
To była jedna z najbardziej skomplikowanych i spornych kwestii kongresu. Głównie toczył się spór między Rosją a Prusami i Austrią. Ostatecznie, zgodnie z wolą cara Aleksandra I, większość terytorium Księstwa Warszawskiego została przekształcona w Królestwo Polskie.
Królestwo Polskie. To brzmi dobrze.
Tak, ale nazywano je potocznie kongresówką i było ono połączone unią personalną z Rosją.
Co to znaczy unia personalna?
To znaczy, że car rosyjski był jednocześnie królem Polski. Królestwo miało mieć własną konstytucję, sejm i wojsko, ale w praktyce jego autonomia była od początku ograniczona i, jak wiemy z historii, stopniowo likwidowana przez Rosję.
Czyli jakaś forma polskiej państwowości, ale jednak pod rosyjską kontrolą. A reszta ziem zaboru pruskiego i austriackiego, co z nimi?
Prusy odzyskały departamenty poznański i bydgoski, tworząc z nich Wielkie Księstwo Poznańskie. Ono też miało mieć pewną autonomię, ale również szybko ograniczaną. Austria zatrzymała obwód tarnopolski, który wcześniej należał do księstwa, no i oczywiście kopalnię soli w Wieliczce.
A Kraków?
Kraków z niewielkim okręgiem został ogłoszony wolnym miastem, ale pod opieką, czyli protektoratem trzech mocarstw zaborczych.
Czyli na dobrą sprawę sprawa polska nie została rozwiązana zgodnie z naszymi aspiracjami. Raczej podzielona na nowo między zaborców z pewnymi autonomicznymi, ale kontrolowanymi tworami.
Dokładnie, niestety.
A Niemcy? Wspomniałeś o wzmocnieniu Prus, ale czy po tym jak Napoleon rozwiązał Święte Cesarstwo Rzymskie, podjęto jakąś próbę ich zjednoczenia?
Nie, na zjednoczenie Niemiec było jeszcze zdecydowanie za wcześnie. Zamiast tego utworzono Związek Niemiecki. To była taka luźna konfederacja 34 państw, w tym królestw jak Prusy, Bawaria, Hanower i cztery wolnych miast.
Kto tym kierował?
Formalnie na czele związku stała Austria, co dawało jej przewodnictwo w sprawach niemieckich. Ale Prusy były coraz silniejszym rywalem wewnątrz związku. No i na koniec Wielka Brytania.
Co zyskała Wielka Brytania? Oni chyba nie byli zainteresowani ziemią na kontynencie.
Nie, oni grali w inną grę.
Zadbali o swoje interesy strategiczne i handlowe, zatrzymując kluczowe punkty na morzach. Maltę na Morzu Śródziemnym, Cejlon na Oceanie Indyjskim, kraj przylądkowy w południowej Afryce. Umocnili swoją pozycję jako globalnego mocarstwa morskiego. Byli ponad tymi europejskimi przepychankami o kawałek ziemi.
Rozumiem. Mamy więc nową mapę, nowe zasady. Wydaje się, że ci główni gracze są zadowoleni. Ale czy samo ustalenie granic i zasad wystarczyło, żeby utrzymać ten porządek, jak chciano go, powiedzmy, zacementować?
Słuszna uwaga. Architekci tego systemu, zwłaszcza ci konserwatywni władcy jak car Aleksander I, cesarz Austrii Franciszek I i król Prus Fryderyk Wilhelm III, uznali, że potrzebne jest coś więcej niż tylko traktaty.
Coś bardziej ideologicznego.
Tak, potrzebne było ideologiczne spoiwo, które będzie bronić tego ładu. I stąd właśnie wzięła się inicjatywa Świętego Przymierza.
Święte Przymierze. Już sama nazwa brzmi bardzo podniośle, prawda? Niemal mistycznie. Co to dokładnie było?
Pomysłodawcą był car Aleksander I. On przeżywał wówczas taki okres, głębokiego religijnego uniesienia. We wrześniu 1815 roku, już po formalnym zakończeniu kongresu, władcy Rosji, Austrii i Prus podpisali w Paryżu Akt Świętego Przymierza.
I co w nim było?
W tekście odwoływali się do zasad Ewangelii, deklarowali, że będą traktować się jak bracia, udzielać sobie wzajemnej pomocy, a swoich poddanych prowadzić w duchu braterstwa i religii.
Braterstwo monarchów, pomoc wzajemna. Brzmi pięknie, ale czy za tymi wzniosłymi deklaracjami nie kryła się po prostu twarda polityka? Jaki był prawdziwy, praktyczny cel tego sojuszu?
Dokładnie o to chodziło. Choć język był bardzo religijny, cel był jak najbardziej polityczny. Święte Przymierze miało być takim strażnikiem porządku wiedeńskiego. Jego głównym, chociaż nieformalnym zadaniem była wspólna walka monarchów z wszelkimi ruchami, które mogłyby ten porządek zakłócić.
Czyli walka z kim? Z liberałami, rewolucjonistami?
Tak, z liberalizmem, z konstytucjonalizmem, z dążeniami narodowo-wyzwoleńczymi, a przede wszystkim z rewolucją, w każdej postaci. I kluczowym elementem stała się tu zasada interwencji.
Interwencji, czyli zgoda na to, żeby wojska jednego państwa wkraczały na terytorium innego, żeby stłumić jakieś wewnętrzne, niepokoje.
Właśnie tak. Święte Przymierze stało się taką ideologiczną podstawą do usprawiedliwiania interwencji zbrojnych w krajach, gdzie wybuchały rewolucje lub jakieś ruchy dążące do zmiany ustroju wbrew woli panującego monarchy.
Czyli taka solidarność tronów przeciwko własnym społeczeństwom.
Można tak powiedzieć.
Jeśli społeczeństwo domagałoby się zbyt daleko idących zmian, inni monarchowie mogli przyjść z bratnią pomocą. Taki policyjny pakt monarchów Europy.
Kto przystąpił do tego, jak to nazwałeś, paktu policyjnego? Czy wszyscy europejscy władcy się pod tym podpisali?
Z czasem do Świętego Przymierza formalnie lub nieformalnie dołączyła większość państw europejskich. Jednak były bardzo ważne wyjątki, przede wszystkim Wielka Brytania.
Brytyjczycy się nie zgodzili.
Nie. Brytyjski minister spraw zagranicznych Castlereagh podobno nazwał ten akt szczytem wzniosłego mistycyzmu i nonsensu. Brytyjczycy byli pragmatyczni. Nie chcieli się wiązać takim ideologicznym sojuszem, który mógłby ich wciągnąć w interwencje sprzeczne z ich interesami.
Kto jeszcze odmówił?
Nie przystąpiło również państwo kościelne. Papież Pius VII był, co zrozumiałe, niechętny podpisywaniu układu z władcą prawosławnym, czyli carem i protestanckim królem Prus. No i oczywiście poza paktem znalazło się też muzułmańskie Imperium Osmańskie.
Czyli kongres ustalił reguły gry, a Święte Przymierze miało pilnować, by nikt ich nie łamał, zwłaszcza od wewnątrz, tak? Jak ten cały system, często nazywany koncertem mocarstw, funkcjonował w praktyce przez następne lata? Czy to w ogóle działało?
Ten system koncertu mocarstw opierał się na założeniu, że pięć głównych potęg – Rosja, Austria, Prusy, Wielka Brytania i wkrótce dopuszczona do tego grona Francja – będzie wspólnie zarządzać sprawami kontynentu. Celem było utrzymanie pokoju i równowagi sił. Głównym narzędziem miała być dyplomacja.
Jak to wyglądało konkretnie? Spotykali się na jakich szczytach, tak jak dzisiaj przywódcy?
Dokładnie. Organizowano kolejne kongresy mocarstw, na przykład w Akwizgranie w 1818, potem w Opawie w 1820, w Lublanie w 1821, w Weronie w 1822. Na tych spotkaniach omawiano bieżące kryzysy i podejmowano decyzje.
I tu właśnie Święte Przymierze wchodziło do gry.
Tak, a raczej jego duch, czyli ta zasada interwencji. Na kongresach w Opawie i Lublanie właśnie usankcjonowano tę zasadę. Austria dostała zgodę na stłumienie rewolucji w Królestwie Obojga Sycylii i w Piemoncie.
A inne interwencje?
Na kongresie w Weronie Francja, już ta odrestaurowana burbońska, uzyskała mandat na interwencję w Hiszpanii, żeby przywrócić absolutną władzę królowi Ferdynandowi VII, którego zmuszono do przyjęcia konstytucji.
Ale wspomniałaś, że Wielka Brytania była sceptyczna wobec Świętego Przymierza. Czy ona zgadzała się na te wszystkie interwencje, zwłaszcza te motywowane walką z liberalizmem? To wydaje się sprzeczne z brytyjską tradycją.
I tu dotykamy sedna sprawy. Brytyjczycy, chociaż uczestniczyli w koncercie mocarstw i byli jak najbardziej zainteresowani utrzymaniem równowagi sił, to jednak coraz bardziej dystansowali się od tej interwencyjnej polityki Świętego Przymierza.
Mieli inne zdanie?
Tak, świetnie to widać w późniejszej opinii bardzo wpływowego brytyjskiego polityka, Lorda Palmerstona z 1841 roku.
On krytykował samą podstawę interwencji, którą promowały mocarstwa kontynentalne – Austria, Rosja, Prusy.
Co dokładnie mu się nie podobało? Kiedy według niego interwencja była dopuszczalna, a kiedy nie?
Palmerston argumentował, że wkraczanie w wewnętrzne sprawy innego kraju tylko dlatego, że zmienia on swój ustrój albo że dochodzi tam do rewolucji, która nie podoba się sąsiadom, jest po prostu nieuzasadnione i niebezpieczne.
A kiedy można było interweniować?
Uważał, że jedynym usprawiedliwieniem dla interwencji jest sytuacja, gdy jedno państwo bezpośrednio zagraża niepodległości lub bezpieczeństwu innego państwa, albo gdy łamie konkretne zobowiązania traktatowe. Mówił, że mieszanie się w wewnętrzne walki ideologiczne, wiesz, monarchia absolutna kontra konstytucjonalizm, to prosta droga do niekończących się konfliktów.
Czyli widzimy tu fundamentalną różnicę w podejściu.
Tak. Z jednej strony pragmatyzm i interes narodowy Brytyjczyków, a z drugiej bardziej ideologiczne podejście mocarstw Świętego Przymierza, które chciały bronić pewnego ustroju za wszelką cenę.
Czyli nawet w tym klubie najsilniejszych nie było pełnej zgody co do zasad? Ten system wiedeński miał swoje wewnętrzne napięcia już od samego początku.
Zdecydowanie. To był system kompromisów, często sprzecznych interesów i różnych wizji porządku. Ale trzeba mu przyznać jedno, z przerwami na mniejsze konflikty i rewolucje oczywiście, udało mu się zapobiec wielkiej wojnie europejskiej na prawie 100 lat, aż do 1914 roku.
Prawie wiek pokoju, ale jakim kosztem?
No właśnie, ceną za tę stabilność było często tłumienie dążeń wolnościowych i narodowych wielu społeczeństw.
To była naprawdę intensywna podróż przez Europę po Napoleonie. Spróbujmy teraz zebrać te najważniejsze punkty, takie must know przed sprawdzianem. Co koniecznie trzeba zapamiętać z tej naszej rozmowy?
Jasne. Spróbujmy to podsumować w kilku punktach. Po pierwsze, Kongres Wiedeński 1814-1815. Pamiętajmy, to wielkie spotkanie zwycięzców nad Napoleonem, Rosja, Austria, Prusy, Wielka Brytania, ale też z udziałem Francji. Cel: ustalenie nowego, trwałego ładu w Europie.
Dobrze. Po drugie.
Trzy zasady kongresu. Restauracja, czyli powrót starych dynastii, legitymizm, władza monarchów pochodzi od Boga, nie od ludu, i równowaga sił, żadne mocarstwo nie może dominować nad innymi.
Restauracja, legitymizm, równowaga sił. Zapamiętane. Co dalej?
Po trzecie, kluczowe zmiany na mapie. Francja w starych granicach, utworzenie Królestwa Niderlandów i Związku Niemieckiego. Powstanie Królestwa Polskiego pod władzą cara Rosji, no i wzmocnienie Prus, zwłaszcza przez uzyskanie Nadrenii, oraz Austrii, która zyskała wpływy we Włoszech. Warto zerknąć na mapę ze strony 18, żeby to sobie zwizualizować.
Mhm.
Po czwarte.
Święte Przymierze.
Tak.
Święte Przymierze, 1815. Sojusz Rosji, Austrii i Prus, później też innych państw. Formalnie oparty na chrześcijaństwie, ale w praktyce służący obronie porządku wiedeńskiego przed rewolucjami i ruchami narodowymi. Główny mechanizm – interwencja w sprawy wewnętrzne innych państw.
Okej. Punkt piąty.
Koncert mocarstw. Ten system współpracy pięciu głównych potęg po 1815 roku miał utrzymać pokój i równowagę sił przez dyplomację, przez kongresy, ale też przez wspólne działania, w tym właśnie interwencje autoryzowane na tych kongresach.
I ostatni, szósty punkt. Wspominaliśmy o różnicach zdań.
Dokładnie. Różnice zdań. Nie wszyscy zgadzali się z tą polityką interwencji Świętego Przymierza. Ważnym przykładem jest krytyczne stanowisko Wielkiej Brytanii, która kierowała się bardziej pragmatyzmem i własnym interesem niż ideologią.
Doskonałe podsumowanie. System stworzony w Wiedniu miał więc dać Europie oddech po chaosie, zapewnić stabilność. Ale, jak mówiliśmy, był to porządek bardzo konserwatywny, próbujący zatrzymać bieg historii, zdusić te nowe idee liberalizmu, dążenia narodów do samostanowienia. Czy taki zamrożony ład oparty na sojuszu monarchów przeciwko zmianom mógł w ogóle przetrwać na dłuższą metę? Jak długo można było ignorować budzące się narody i ich aspiracje? To pytanie zostawiamy już chyba do indywidualnych przemyśleń.
Zdecydowanie.
Dziękujemy za tę wspólną podróż w czasie i do usłyszenia.